Mam na imię Wiesława. Skontaktowałam się z kliniką na Podzamczu w Szczecinie, przez co poznałam doktora Cegielskiego. To jest człowiek cudowny. Bardzo, bardzo podchodzi do pacjenta indywidualnie. Zwrócił uwagę na stan moich zatok, gdzie ponad dwadzieścia lat cierpiałam. Na konsultacji z doktorem Cegielskim doktor zwrócił uwagę na siódemki mojej ósemki. Doktor mi powiedział, że dopóki nie usunę tych zębów, zatoki się nie zamkną, nic nie przyniesie rezultatu w leczeniu. Okazało się, że bez antybiotyków zatoki są wyleczone. Dziękuję, panie doktorze, to jest cud. A teraz rozpoczynamy z doktorem kolejny etap poprawiania mojej jakości życia.